Dzień dobry. Hej, Kilcia, wstajemy. Dzień dobry. Dzień dobry, śliczności. Chodź. Chodź na jedzonko.
Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Jest piątek. Ja dzisiaj mam dosyć długo zajęcia, bo do 17 siedzę w sumie na uczelni, ale jeszcze z rana pojedziemy sobie do Primarka, bo chciałabym zobaczyć, co fajnego świątecznego jest w Primarku.
Jeszcze zabawa z rana.
To tak jak mówiłam, zaczynamy od zakupów w Primarku. Patrzcie, ile świątecznych rzeczy jest. I bombeczki, i zestawy. Moi drodzy, kupiłam całą torbę, zresztą tam widać. Natomiast dzisiaj pokażę Wam tylko jedną rzecz, bo reszta to prezenty i nie mogę ich pokazać na filmiku. Zobaczycie je dopiero pewnie albo na pakowaniu, albo już na vlogu z Wigilii. Widać, że zaraz święta, bo patrzcie, wielka torba zakupów. No i paczuszki odebrane, więc będę Wam pokazywać. Poza zakupami, bo z zakupów pokażę Wam tylko o tą jedną rzecz, co wystaje. Nie za wygodnie Ci, Tequilcia? Tequila? Masz! Z Sinsaya zamówiłam taki kocyk z ciasteczkami i do tego tą piękną budowę z brokatem. Później pokażę Wam, jak wygląda na kanapie. A w Primarku kupiłam takie coś do kręcenia loków. Nie wiem, jak to się nazywa ładnie, ale wiecie, o co chodzi. Patrzcie, trzyma mnie łapką. Słodkie, nie? Tequilcia zakopała się w poduszkę. Lecę teraz na wykład na uczelnię. I coś czuję, że będzie zimno. Powiem Wam, że jestem rozczarowana. Zobaczcie, tyle świeczki zostało. Ona już się wypaliła. Kochani, ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, no i pa!